Nowy Dwór Mazowiecki, dwutysięczny rok. Dwóch zamaskowanych napastników wchodzi do pubu Tartak i dokonuje egzekucji dwóch gangsterów z grupy nowodworskiej. Strzały z Kałasznikowa kończą się śmiercią Głębika i Szczura. Przez lata nikt nie miał wątpliwości, kto pociągnął za spust, aż do dziś. dziesiątego listopada dwutysięczny rok, godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Nowy Dwór Mazowiecki, niepozorny pub o nazwie Tartak mieszczący się na uboczu, tam, gdzie zazwyczaj rozgrywały się spotkania pełne półszeptów i spojrzeń, które mówiły więcej niż słowa. Wewnątrz panował półmrok. Przyciemnione światło nie przeszkadzało klientom w sączeniu piwa, ani w rozmowach, które rzadko trafiały do oficjalnych rejestrów. Właśnie w ten spokojny wieczór w samym środku jesieni lokal miał się stać świadkiem jednej z najbrutalniejszych egzekucji w historii polskiej przestępczości zorganizowanej. Do środka wkroczyło dwóch mężczyzn. Ich twarze skrywały ciemne kominiarki, ubrania również całkowicie czarne. Jeden z nich trzymał w rękach Kałasznikowa, legendarną broń, która od lat siała postrach na polach bitew i w podziemnym półświatku. Drugi, nie mniej niebezpieczny, dzierżył pistolet maszynowy, który później prokuratura określiła jako tajemniczy miks dwóch modeli, R A K i C Z. Z dwóch zupełnie odmiennych konstrukcji stworzono jedną, jakby próbowano opowiedzieć o czymś, co do końca nie mieściło się w ramach standardowych akt śledczych. Nie padło ani jedno ostrzeżenie, nie było żadnych gróźb. Mężczyźni przeszli przez salę jak cienie, a potem w mgnieniu oka rozpoczęła się rzeź. Oddano co najmniej trzydzieści cztery strzały, a może więcej, nikt nie był w stanie dokładnie policzyć, bo echo eksplozji amunicji w ciasnym pomieszczeniu zlało się w jeden ogłuszający huk. Celami byli Paweł G. znany jako Głębik oraz Krzysztof B. pseudonim Szczur, obaj kojarzeni ze zorganizowaną grupą przestępczą określaną jako Grupa Nowodworska. Zginęli natychmiast. Kamizelki kuloodporne, które nosili jakby przeczuwając niebezpieczeństwo, okazały się bezużyteczne. Broń, którą trzymali przy sobie, nie zdążyła nawet opuścić kabur. Śmierć przyszła szybko i bezlitośnie. Cała akcja trwała zaledwie kilkanaście sekund, a jednak jej echa rozbrzmiewały w przestępczym świecie przez kolejne lata. Nikt nie miał wątpliwości, co się wydarzyło. To były klasyczne porachunki między zwaśnionymi gangami. Grupa Nowodworska od dawna pozostawała w stanie wojny z grupą modlińską. Konflikt nie ograniczał się do słownych gróźb. Dochodziło do brutalnych pobić, porwań dla okupu, a także prób eliminacji konkurencji. Zaledwie kilka miesięcy wcześniej w jednym z lokali nazwanym E B wybuchła bomba. Miała być wymierzona w członków gangu, ale zginęli przypadkowi ludzie. Ładunek eksplodował zbyt wcześnie.
Tamtego wieczoru to jednak ekipa z Modlina, być może wspierana przez znajomych z nie mniej groźnej grupy wołomińskiej, okazała się skuteczniejsza. Dokonała precyzyjnego uderzenia, które raz na zawsze zmieniło układ sił w mazowieckim półświatku. Po egzekucji sprawcy wyszli spokojnie. Wsiedli do czerwonego Forda, w którym czekał na nich kierowca, i odjechali w nieznanym kierunku, znikając bez śladu. dwadzieścia trzy lata później, jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, policja przeprowadziła zakrojoną na szeroką skalę operację wymierzoną w grupę zajmującą się nielegalną produkcją papierosów. W akcji uczestniczyły jednostki kontrterrorystyczne z Warszawy i Olsztyna, wspierane przez śmigłowce i wozy opancerzone. Funkcjonariusze weszli do fabryki jak błyskawica. Wśród ośmiu zatrzymanych znajdował się mężczyzna, który od lat figurował w policyjnych kartotekach jako jeden z najbardziej poszukiwanych przestępców, Marek N. dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dokładnie dwadzieścia trzy lata po podwójnej egzekucji w Tartaku, Centralne Biuro Śledcze Policji ogłosiło: Marek z Marek zatrzymany. Film z akcji trafił do internetu. Widać na nim skutego mężczyznę prowadzonego przez uzbrojonych funkcjonariuszy. Policja podała, że Marek N. ukrywał się, odkąd zapadł wobec niego nieprawomocny wyrok dożywotniego pozbawienia wolności za zabicie Głębika i Szczura. Historia Marka N. to przykład wieloletniego klinczu między sądami a śledczymi. Po raz pierwszy został zatrzymany w dwa tysiące pierwszym roku. dwanaście lat później, dwudziestego piątego marca dwa tysiące trzynastego roku, Sąd Okręgowy Warszawa-Praga skazał go na dożywocie. Jednak już w listopadzie tego samego roku sąd apelacyjny uchylił wyrok. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku Marek N. został uniewinniony. Areszt opuścił jako wolny człowiek. Ale nie na długo. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku apelacja znów odwróciła losy sprawy, a w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sąd ponownie skazał go na dożywocie. Tyle że Marek N. się nie stawił. W sumie mimo braku ostatecznego wyroku mężczyzna spędził za kratami piętnaście lat. Teraz jego przyszłość znów zależy od decyzji sądu. trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaplanowano kolejną rozprawę apelacyjną. Marek N., mężczyzna bliski sześćdziesiątki, średniego wzrostu, szczupły, ale sprawny i zdecydowany, mówi jasno, był przestępcą, ale nigdy nie odebrał nikomu życia. Przyznaje, że w latach dziewięćdziesiątych prowadził interesy, które nie zawsze były zgodne z prawem, ale zarzeka się, że nikogo nie zabił. Znał ludzi z grupy modlińskiej, spotykali się na siłowni, znali się ze środowiska, ale nie działał na ich zlecenie. Nie miał związku z egzekucją w Tartaku. Podkreśla, że nigdy nie służył ani w milicji, ani w policji, choć media przedstawiały go jako byłego antyterrorystę, który przeszedł na ciemną stronę.
Był jedynie szeregowym żołnierzem w ramach obowiązkowej służby wojskowej. Nie chce być nazywany Markiem z Marek. Dla niego to etykieta, która w oczach opinii publicznej automatycznie czyni z niego gangstera. Chce wrócić do normalnego życia, jeśli zostanie uniewinniony. Nie zamierza błyszczeć w mediach, ani zostać bohaterem reportaży. Szanse ocenia na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie ufa sądom, ale ma nadzieję, że ktoś spojrzy na sprawę z chłodnym dystansem. Prosi tylko, by zamiast patrzeć na jego przeszłość i legendę, jaką wokół niego stworzono, przyjrzeć się dowodom. Tym samym dowodom, które miały być podstawą jego skazania. A dowody są kontrowersyjne. Pierwsza grupa to zeznania przestępców, wrogów Marka N. powiązanych z grupami konkurencyjnymi wobec Modlińskiej. Twierdzili, że sam przyznał się przed nimi do dokonania egzekucji. Problem w tym, że żaden z nich nie widział go z bronią w ręku, ani w samym lokalu. To świadkowie z drugiej ręki. A jednak sędziowie w części procesów uznali ich słowa za wiarygodne. Inni z kolei podważyli ich motywy, wskazując, że byli przestępcami próbującymi ratować własną skórę. Druga grupa dowodów to relacje świadków, którzy mogli widzieć Marka N. w pobliżu pubu Tartak tamtej nocy. Część z nich rozpoznała Daniela E. znanego jako Coolio lub Julio, drugiego ze sprawców. Daniel E. został prawomocnie skazany na dożywocie, choć nie przyznał się do winy. Nie wskazał też, kto mu towarzyszył. Twierdzi, że nie było go na miejscu. Trzecia grupa to świadkowie, którzy twierdzili, że byli zmuszani do składania zeznań przez policję. To właśnie ci, których wcześniej prokuratura traktowała jako kluczowych. W sądzie zmienili zeznania, twierdząc, że zostali zastraszeni lub zmanipulowani. Cała ta historia, choć toczy się na salach sądowych, ma w sobie coś z ponurego thrillera. Prawda jest tu trudna do uchwycenia, a każdy kolejny rozdział tej sprawy odsłania więcej wątpliwości niż odpowiedzi. Ale od początku. W analizowanej sprawie będącej jednym z najbardziej zagmatwanych i kontrowersyjnych procesów karnych ostatnich lat, powraca wątek wiarygodności świadków, których zeznania miały zaważyć na losie oskarżonego. Choć treści ich wypowiedzi pozostają nienaruszone, dane osobowe tych osób zostały w materiałach sprawy zredukowane do niezbędnego minimum w trosce o ich bezpieczeństwo oraz zachowanie anonimowości. W ich słowach, zapisanych w aktach i przesłuchaniach, wyłania się obraz sytuacji, w której granica między prawdą a presją, lojalnością a strachem zaciera się niemal całkowicie. Jedna z kluczowych świadczyń, oznaczona numerem pierwszym, opowiedziała o swoich doświadczeniach z funkcjonariuszami Centralnego Biura Śledczego. Według niej część zeznań, które ostatecznie trafiły do protokołu, została na niej wymuszona. Czuła się zastraszona, przytłoczona sytuacją, w której grożono jej więzieniem, jeśli nie wskaże konkretnej osoby. Mężczyźni, którzy ją przesłuchiwali, mieli podnosić głos i wywierać presję, powtarzając, że jeśli nie powie tego, czego od niej oczekują, to zostanie aresztowana. W pewnym momencie przyznała, że nie była już w stanie przypomnieć sobie dokładnie, jakie słowa padły, ani nawet dlaczego miała zostać pozbawiona wolności. Pamiętała jedynie uczucie paniki i wewnętrznego paraliżu.
Nie była też pewna, czy opisy ludzi wsiadających do samochodu, jakie ostatecznie znalazły się w protokole, wyszły z jej ust, czy może zostały jej zasugerowane. Świadek drugi wspominał sytuację, którą trudno określić inaczej niż kontrowersyjnym rozpoznaniem. Podczas okazania mieli mu być przedstawiani mężczyźni ustawieni w różnych pozycjach, najpierw odwróceni plecami, później bokiem, aż w końcu przodem. I wtedy, jak twierdził, powiedziano mu po prostu, którego człowieka ma wskazać jako sprawcę. To jedno zdanie, które według jego relacji miało paść z ust funkcjonariusza, stanowiło dla niego wyraźną sugestię, a nie neutralne polecenie. Tym samym jego zeznanie traciło swój obiektywny charakter. Kolejny świadek, oznaczony numerem trzecim, także mówił o tym, że jego relacja została wymuszona przez przedstawicieli organów ścigania. Tłumaczył, że znalazł się w areszcie, kiedy podczas policyjnego nalotu odnaleziono broń. Broń ta nie należała do niego, ale i tak spędził trzy miesiące za kratami. Później został uniewinniony, ponieważ wykazano, że nie miał związków z zabezpieczonym przedmiotem. Jednak w trakcie przesłuchań policjant miał pytać, czy sprawcy trzymali coś w rękach. Gdy odpowiedział twierdząco, funkcjonariusz wpisał do protokołu, że była to broń, konkretnie karabin. Świadek przyznał, że nigdy tego nie powiedział, że jedynie zasugerował, iż mogli coś mieć, ale nie sprecyzował, co to było. Miał poczucie, że słowa zostały zniekształcone i wykorzystane wbrew jego intencjom. Z kolei świadek czwarty wrócił pamięcią do przesłuchania, które odbyło się w Warszawie, w siedzibie Centralnego Biura Śledczego. Tam, jak twierdził, został przyjęty przez kobietę oraz krępego mężczyznę. Kobieta miała mu wprost oznajmić, że wie, kto zastrzelił jego syna. Dodała, że jeśli chce odzyskać swój samochód, który został zabezpieczony przez policję po wcześniejszym zatrzymaniu syna, musi podpisać dokumenty, które mu przedstawi. Mężczyzna nie czytał tego, co podpisuje. Przyznał, że nie był świadomy treści zeznań, które rzekomo złożył. Dokument został napisany przez kobietę z C B S, a on jedynie go podpisał. Jak mówił, była to jedyna droga, by odzyskać pojazd, ponieważ kobieta zagroziła mu, że w przeciwnym razie samochód zgnije na policyjnym parkingu. Prokurator Piotr Woźniak, który był głównym autorem aktu oskarżenia w tej sprawie i uchodzi za osobę najlepiej znającą jej kulisy, nie znalazł czasu na rozmowę z dziennikarzami. Jego komentarz miał być możliwy dopiero pod koniec października. Rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej na warszawskiej Pradze stwierdziła, że właśnie on był jedynym właściwym rozmówcą w tej sprawie. Z dokumentów znajdujących się w aktach sądowych wynika, że prokuratura podnosiła argument, iż świadkowie mogli czuć się zagrożeni nie przez śledczych, lecz przez samego Marka N. oraz osoby z jego otoczenia. Tłumaczono również, że częste spotkania policjantów z osobami składającymi zeznania miały służyć ich ochronie, a nie wywieraniu wpływu. Tymczasem rzeczywistość rysowała się inaczej. Żaden z tych świadków nie rozpoznał Marka N. jako tego, który pociągnął za spust. Żadne zeznanie nie miało charakteru bezpośredniego i nie przesądzało w sposób jednoznaczny o jego winie.
A mimo to cała konstrukcja oskarżenia opierała się na próbie udowodnienia, że to właśnie on był jednym z zamachowców. Śledczy nie dysponowali żadnymi twardymi dowodami w postaci odcisków palców, śladów D N A czy innych biologicznych znalezisk. Broń, którą porzucono, i samochód, którym odjechali sprawcy, nie zawierały żadnych dowodów wskazujących, że przebywał tam Marek N. Nie istniały żadne nagrania, żadne ślady wskazujące, że to on strzelał. Co więcej, uznano, że posługiwał się pistoletem maszynowym R A K C Z dwadzieścia sześć, mimo że taka broń w rzeczywistości nie istnieje. Był to błąd, który popełniono już na etapie opisu zdarzenia i który potem nie został skorygowany. Nie wiadomo także, na jakiej podstawie ustalono, że to właśnie N miał używać tej broni, a jego towarzysz posługiwał się kałasznikowem, a nie odwrotnie. Najbardziej istotny dowód bezpośredni w sprawie stanowiły słowa kobiety, którą w materiałach określono jako świadka X. Według jej relacji, w wieczór masakry przebywała w pubie Tartak. Twierdziła, że widziała Marka N., który kilkukrotnie zaglądał do środka lokalu. Wtedy jeszcze nie miał zakrytej twarzy. Kobieta wyszła chwilę później i wsiadła do samochodu kolegi, który w aktach pojawiał się jako świadek numer trzy. Gdy rozległy się pierwsze strzały, siedziała już w aucie. Po chwili z pubu wybiegło dwóch zamaskowanych mężczyzn. Jeden z nich zatrzymał się na moment przy jej szybie i patrzył w jej stronę, jakby chciał zapamiętać jej twarz, albo upewnić się, że niczego nie widziała. Kobieta była przekonana, że to ten sam mężczyzna, który wcześniej zaglądał do pubu bez kominiarki. Jak twierdziła, rozpoznała go po charakterystycznym spojrzeniu, kolorze oczu oraz sylwetce. Gdy odbyło się okazanie, wskazała właśnie Marka N. Jego twarz rozpoznała po upływie ośmiu miesięcy od feralnego wieczoru. Sąd, który uniewinnił Marka N., uznał te zeznania za zbyt niepewne, by mogły stanowić podstawę do wydania wyroku skazującego. Stwierdzono, że czas, jaki upłynął między zdarzeniem a identyfikacją, był zbyt długi, by świadek mógł mieć pewność. Zwrócono również uwagę, że kobieta nie widziała twarzy sprawcy w momencie egzekucji, lecz tylko jego oczy i posturę, które mogły być podobne do cech dziesiątek innych mężczyzn. Jednak sąd, który ostatecznie skazał Marka N. na dożywotnie pozbawienie wolności, przywiązał ogromną wagę do wspomnianego spojrzenia. Uznał, że świadek zawodowo zajmowała się handlem odzieżą i miała ponadprzeciętną zdolność oceniania sylwetek. W jej pracy obserwacja ludzi, ich budowy ciała była codziennością. Nie miała żadnego powodu, by kłamać. Nie znała Marka N. wcześniej, a mimo to wskazała go jako człowieka, którego spojrzenie utkwiło jej w pamięci. Sąd uznał to za wystarczające, by przesądzić o jego winie. Ewa Gruza, uznana profesor kryminalistyki i jedna z najbardziej cenionych specjalistek w Polsce, od lat zajmuje się analizą wiarygodności zeznań świadków. W świecie akademickim i prawniczym cieszy się autorytetem, a jej publikacje są obowiązkową lekturą dla studentów prawa, psychologii sądowej oraz kryminalistyki. W sprawie Marka N. została poproszona o sporządzenie opinii przez jego obrońców, co z góry wyklucza jej pełną niezależność w tym konkretnym przypadku, o czym sama uczciwie informuje.
Jednocześnie nie kryje, że stanowisko, które zaprezentowała, nie jest wyjątkiem od reguły, lecz kolejnym potwierdzeniem jej wieloletniego dorobku zawodowego. Podkreśla, że nie jest jej rolą rozstrzygać, czy oskarżony Marek N. rzeczywiście dopuścił się czynu, o który został oskarżony, czy też nie. Ale z całą stanowczością twierdzi, że w świetle znanych okoliczności i warunków, w jakich świadek X miała rzekomo rozpoznać sprawcę, nie sposób uznać tych zeznań za dowód mogący przesądzić o winie. Gruza przypomina, że ludzka pamięć i percepcja bywają zawodne, a subiektywne przekonanie świadka o tym, że mówi prawdę, niekoniecznie musi iść w parze z obiektywną prawdą. Na potwierdzenie swojej tezy przywołuje przykłady z dziedziny fizjologii widzenia. Jednym z nich jest zjawisko Purkiniego, polegające na zmianie wrażliwości siatkówki oka na barwy w zależności od warunków oświetleniowych. W warunkach słabego światła, takich jak ciemny listopadowy wieczór, w którym miało dojść do egzekucji w pubie Tartak, kolor oczu sprawcy mógł zostać przez świadka zinterpretowany całkowicie błędnie. Barwy, które w świetle dziennym wydają się jasne, w półmroku mogą zostać odebrane jako znacznie ciemniejsze. Zatem wskazywanie na brązowe oczy jako podstawowy element rozpoznania sprawcy wydaje się naukowo wątpliwe. Zdaniem profesor Gruzy równie kontrowersyjne pozostaje samo twierdzenie, jakoby Marek N. był widziany przez świadka w środku pubu. Lokal w tamtym czasie był silnie zadymiony, a światło wewnątrz było przygaszone. Przebywało tam około siedemdziesięciu osób, a mimo to nikt oprócz wspomnianej kobiety nie zauważył, by Marek N. krążył wokół wejścia, ani by co chwilę pojawiał się i znikał we wnętrzu lokalu. Nawet dwaj mężczyźni, którzy niebawem mieli stracić życie i siedzieli w środku w kamizelkach kuloodpornych, nie zareagowali na jego obecność, choć byli znani z tego, że nie spuszczali z oczu nikogo nieznajomego. Profesor kryminologii zwraca również uwagę na fakt, że do identyfikacji Marka N. doszło dopiero po upływie ośmiu miesięcy od tragicznego wieczoru. Wskazuje przy tym na zjawisko znane w psychologii jako krzywa zapominania. Im więcej czasu mija od danego zdarzenia, tym więcej szczegółów ucieka z pamięci świadka, a tym większą rolę zaczynają odgrywać domysły, wpływ otoczenia czy sugestie. To wszystko powinno wzbudzać daleko idącą ostrożność przy ocenie takich zeznań, a nie traktować ich jako fundament dla skazania człowieka na dożywotnie więzienie. W jej opinii, biorąc pod uwagę warunki, w jakich doszło do obserwacji, nie można z pełną odpowiedzialnością stwierdzić, że świadek X właściwie rozpoznała sprawcę. Proces ten zdaniem ekspertki nosił znamiona kompletnego chaosu i niekompetencji, błędy proceduralne, lekceważenie zasad postępowania karnego, a także nieuzasadnione przypisywanie kluczowej wagi jednemu dowodowi, którego jakość pozostawia wiele do życzenia, razem tworzą obraz całkowitego upadku standardów wymiaru sprawiedliwości. Helsińska Fundacja przeanalizowała zeznania świadka X w całości, zarówno te składane na etapie postępowania przygotowawczego, jak i późniejsze wypowiedzi przed sądem.
W jednych zeznaniach kobieta twierdziła, że do pubu przybyła około godziny osiemnastej, w innych, że dwie godziny później. Raz wspominała, że minęła się ze sprawcami w drzwiach, innym razem, że dopiero kolega pokazał jej ich z samochodu. Niezrozumiałym pozostaje również, dlaczego jeden ze sprawców, właśnie po dokonaniu brutalnej egzekucji, miałby zatrzymać się przed samochodem i przez kilkadziesiąt sekund wpatrywać się w siedzącą w środku kobietę. Zachowanie to nie ma logicznego uzasadnienia, a tym bardziej dziwi, że osoba siedząca obok kobiety tego momentu w ogóle nie zauważyła. W swoim stanowisku fundacja zaznacza, że nie przypisuje świadkowi X złych intencji. Jej zdaniem możliwe jest, że jej relacje są zniekształcone przez fizyczne ograniczenia percepcji, kiepskie oświetlenie, stres, dynamiczny przebieg wydarzeń. W efekcie jednak jej zeznania są wewnętrznie niespójne i nie mogą stanowić wiarygodnej podstawy do ustalenia stanu faktycznego. Z tego powodu, jak zaznaczono w piśmie skierowanym do Sądu Apelacyjnego w Warszawie, należy poddać je surowej krytyce i potraktować z najwyższą ostrożnością. Szczególnie niepokojący był również sposób, w jaki przeprowadzono okazanie Marka N., zarówno to na zdjęciach, jak i późniejsze, tak zwane okazanie na żywo. Pierwsze z nich miało miejsce już po wstępnym przesłuchaniu świadka. Policja pokazała kobiecie siedemnaście tablic poglądowych zawierających fotografie mężczyzn, z których wielu w żaden sposób nie przypominało siebie nawzajem. Wśród tych zdjęć znajdowało się także jedno przedstawiające Marka N. Kobieta wskazała właśnie jego, twierdząc, że rozpoznała go po spojrzeniu, twarzy i fryzurze. Tyle, że podczas wcześniejszych zeznań nie była w stanie podać żadnych szczegółów dotyczących wyglądu twarzy sprawcy, ani fryzury. Nie wyjaśniono nigdy, na jakiej podstawie dokonała wyboru, skoro wcześniej twierdziła, że takich cech nie zapamiętała. Do tego doszły nieprawidłowości proceduralne. Okazanie przeprowadzono niezgodnie z przepisami określonymi w rozporządzeniu ministra sprawiedliwości, które wymagają, by osoby przedstawiane w parady identyfikacyjnej były do siebie możliwie jak najbardziej podobne pod względem wzrostu, budowy ciała, wieku, innych cech charakterystycznych. W przypadku okazania przeprowadzonego dla świadka X osoby te różniły się diametralnie. Co gorsza, z przeprowadzenia czynności nie sporządzono nawet oficjalnego protokołu, co stanowi poważne naruszenie przepisów. Podczas okazania na żywo za lustrem weneckim sytuacja była podobna. Świadek miała wybrać sprawcę z kilku mężczyzn, lecz okazało się, że Marek N. jako jedyny był ubrany elegancko, w marynarkę i koszulę. Pozostali różnili się od niego nie tylko ubiorem, lecz także wzrostem i sylwetką. Jeden z uczestników miał znaczną nadwagę, inny był znacznie wyższy niż Marek N. Zatem sam wygląd pozwalał łatwo wyodrębnić Marka N. z grupy, co stwarzało ryzyko sugestii. Profesor Gruza stwierdziła, że te błędy proceduralne niemal całkowicie dyskwalifikują wartość przeprowadzonych czynności. Śledczy nie mieli wątpliwości co do winy Marka N. i Daniela E. Tę wersję uznali za jedyną możliwą już na samym początku dochodzenia.
Robert Bałdys, który od dwa tysiące do dwa tysiące piątego roku prowadził śledztwo jako funkcjonariusz Centralnego Biura Śledczego, później zastępca komendanta stołecznego, zeznał przed sądem, że wariant z Markiem N. i Danielem E. był tak silny, że nie rozważano żadnych innych. Wszystko oparło się na jednym rozpoznaniu. Innych scenariuszy po prostu nie sprawdzano. Z nieoficjalnych informacji wynika, że prokurator Barbara Zapaśnik, znana ze skutecznych działań przeciwko zorganizowanej przestępczości, prowadziła czynności z jednym z członków gangu modlińskiego. Miała wtedy uzyskać informacje, które przeczyły wersji, że to Marek N. był sprawcą egzekucji w pubie Tartak. Problem w tym, że warszawska prokuratura miała już swoją wersję. Dwóch sprawców, dwóch oskarżonych, więc po co szukać trzeciego, skoro układ już się zgadza? Na pytanie, czy Marek N. czuje się jak Tomasz Komenda, odpowiedział z dystansem. Nie chciał porównań. Przyznał, że ma coś na sumieniu, że nie był bez skazy, ale podkreślił, że oczekuje jedynie uczciwego procesu. Jego zdaniem wielu sędziów skazało go za całokształt, a nie za konkretne przestępstwo. Wyrok zapadł nie dlatego, że ktoś dokładnie przeanalizował dowody, ale dlatego, że uznano jego słowa za mniej wiarygodne niż słowa jednego świadka.